Cześć, dziś zamiana procenta na ułamek dziesiętny i na odwrót. O co w tym chodzi? Mamy na przykład dwieście trzynaście procent i chcemy to zamienić na ułamek dziesiętny. Czyli mogę to zapisać jako dwieście trzynaście setnych i z tego zamienić na dziesiętny, że to jest dwa przecinek trzynaście lub od razu zrobić dwieście trzynaście procent. To jest, wiemy, że przy zamianie procenta na ułamek dziesiętny cofam się o dwa miejsca, czyli jestem tutaj. Raz i dwa i przecinek wtedy będzie tutaj. Czyli to jest dwa przecinek trzynaście. Są dwie metody, obie tak samo działają. Wybierzcie sobie wygodniejszą dla Was. siedemset trzy procent równa się. Ja na przykład wolę tę, więc wybieram tę. dwa do tyłu, raz i dwa, czyli mamy siedem przecinek zero trzy. Pamiętajmy o tym, że zer nie piszemy tylko jeżeli są na końcu po przecinku, czyli na przykład siedemset dwadzieścia procent to się równa, znowu się cofam o dwa miejsca, czyli mam siedem przecinek dwadzieścia, które mogę zapisać jako siedem przecinek dwa. Jeżeli jednak zapiszę dwadzieścia, nie będzie to żadnym błędem i nikt nam nie ujmie za to punktu na sprawdzianie. I teraz w drugą stronę. Mamy na przykład dziesięć przecinek siedemdziesiąt trzy. Chcemy zamienić teraz to na procenty, czyli idę do przodu o dwa miejsca. Czyli raz i dwa to jest tysiąc siedemdziesiąt trzy procent. jeden przecinek dwanaście to jest, znów o dwa, raz i dwa, sto dwanaście procent. cztery przecinek trzy. Mamy tylko jedno miejsce u przecinku, a wiemy, że byśmy musieli mieć dwa. Możemy sobie więc bezkarnie dopisywać kolejne zera zawsze na końcu, żeby wyrównać miejsca. Raz i dwa. I jest to czterysta trzydzieści procent. Gdybyśmy nie dopisali tego zera, wyszłoby nam inne rozwiązanie i wtedy byśmy mieli błąd, a po co tracić punkt za coś, co możemy mieć dobrze zrobione. siedemnaście przecinek trzydzieści dwa to się równa znów o dwa miejsca do przodu, tysiąc siedemset trzydzieści dwa procent. Czyli zapamiętajmy, jeżeli zamieniam procenty na ułamek dziesiętny, od końca cofam się o dwa miejsca, raz i dwa i stawiam przecinek. Z kolei jeżeli zamieniam ułamek dziesiętny na procent, idę do przodu o dwa miejsca i zapisuję nasz wynik z procentami. Wierzę, że dacie radę.